Szanowni Państwo, kampania wyborcza zbliża się wielkimi krokami do swojego finału piętnastego października. Jako sekretarz stanu w Ministerstwie Rolnictwa i Rozwoju Wsi, jako człowiek z miasta, który zakochał się w polskiej wsi, jestem dzisiaj na finiszu kampanii wyborczej w gminie Wilków, we wsi Wojciechów z panią Iloną Jacyk, szefową, liderem rolniczego O P Z Z w województwie opolskim, ale przede wszystkim rolnikiem. Po to, aby odpowiedzieć pozytywnie na apel dwóch największych organizacji rolniczych w Polsce, O P Z Z oraz N S Z Z Solidarność Rolników Indywidualnych, które przygotowały dla polskich polityków tak zwaną rolniczą dwunastkę. To jest dwanaście punktów, dwanaście zobowiązań dla polityków realizacji celów, projektów, które są dobre dla polskiej wsi. Ja, szanowni państwo, podpisałem tą rolniczą dwunastkę. Dzisiaj razem z panem ministrem Robertem Telusem zobowiązaliśmy się, aby w przyszłej kadencji działać na rzecz polskiego rolnictwa, wypełniając kierunkowo te cele, które zapisane są w rolniczej dwunastce. Chcę zwrócić uwagę tutaj właśnie w Wojciechowie, w gminie Wilków, w powiecie namysłowskim, przede wszystkim na kwestię dotyczącą polskiej ziemi, polskiej ziemi dla polskich rolników i zmian prawnych dotyczących ułatwienia dzierżaw dla polskich rolników. Chcę przypomnieć, że dzięki mojej inicjatywie i trzyletniej walce prawie jedenaście tysięcy hektarów polskiej ziemi jeszcze w dwa tysiące dwudziestym trzecim roku będzie przedmiotem procedury po to, aby trafiło do opolskich rolników. To jest prawie jedna piąta całości ziemi gospodarowanej przez K O W R, oddział terenowy w Opolu. Ale potrzebne są jeszcze ułatwienia, które spowodują, że ta ziemia będzie jeszcze szybciej, transparentniej trafiać dla opolskich rolników. Jestem zdecydowanym zwolennikiem ułatwień inwestycyjnych w takich gospodarstwach jak to tutaj właśnie w Wojciechowie, szczególnie jeżeli chodzi o składowanie, ale przede wszystkim takie podstawowe, kierunkowe zobowiązanie. Na wsi rządzi rolnik, na wsi rządzą mieszkańcy obszarów wiejskich, a nie osoby, które często się osiedlają i protestują przeciwko gospodarzeniu, przeciwko gospodarce rolnej, przeciwko temu, aby na transparentnych zasadach z pokolenia na pokolenie gospodarstwa rodzinne produkowały dla milionów polskich rodzin zdrową żywność, dostarczając produkty rolno-spożywcze. Na wsi rządzi rolnik i chcę to bardzo stanowczo jako człowiek z miasta zakochany w polskiej wsi, wiceminister rolnictwa i rozwoju wsi, oznaczyć, potwierdzić i zobowiązać się, że potrzebna jest również ustawa, która takie ułatwienia, szczególnie te inwestycyjne, wprowadzi dla polskich rolników. Konieczne są również jeszcze większe Finansowanie dotyczące szkół, dotyczące szkolnictwa rolniczego. My pokazaliśmy w tej ostatniej kadencji, szczególnie jeżeli chodzi o szkołę rolniczą w Bogdańczowicach, w Kluczborku, w gminie Kluczbork, ogromne inwestycje. Sam osobiście starałem się o to, aby ta inwestycja za trzynaście milionów złotych realizowana dziś, czyli nowoczesna, hipernowoczesna hala dla młodych adeptów rolnictwa, dla trzystu dzisiaj już uczniów szkoły w Bogdańczowicach była realizowana. Za chwilę rozpocznie się procedura związana z zakończeniem przetargu dotyczącej kwestii nowoczesnego internatu, po to, aby Bogdańczowice były najnowocześniejszą tego typu szkołą na południu Polski. Bardzo twarde zobowiązanie przeciwko tym pomysłom lewicy, które chcą ograniczyć produkcję zwierzęcą w Polsce. Zdecydowanie nie. Będę zawsze bronił polskiego kotleta schabowego, będę bronił przyzwyczajeń Polaków i umiłowania do dań z polskiego mięsa. Żadnych tego typu zakazów, chociażby produkcji zwierzęcej związanej z ubojem rytualnym. Tutaj twardo również jako ten polityk, który głosował przeciwko piątce dla zwierząt. Jasno tutaj potwierdzam swoje stanowisko w tej sprawie. I cała dwunastka rolnicza jest zobowiązaniem wobec polskiej wsi. Jako poseł na Sejm Rzeczypospolitej Polskiej wybrany w dwa tysiące dziewiętnastym roku, to zobowiązanie również wobec szefowej O P Z Z Rolniczego w województwie opolskim, pani Ilony Jasyk, a więc organizacji, która przygotowała rolniczą dwunastkę, to zobowiązanie tutaj przedkładam. Bardzo ważne jest również, szanowni państwo, to, aby ta dwunastka łączyła wszystkich polityków, wszystkich opcji. Pokazałem w tej kadencji, przyjmując najważniejszą od kilkunastu lat ustawę o rolniczych odnawialnych źródłach energii, a więc ustawę o biogazowniach rolniczych, po fermencie oraz o biopaliwach, szczególnie ważną dla województwa opolskiego, które przecież i rzepakiem, i kukurydzą stoi, że potrafię łączyć polityków ponad podziałami. czterystu czterdziestu ośmiu posłów zagłosowało za moją ustawą o biogazowniach i biopaliwach. Ani jeden się nie wstrzymał, ani jeden nie był przeciw. I chciałbym, żeby dokładnie tak samo dwunastka rolnicza łączyła ludzi. Niestety, jak słyszymy pomysły Koalicji Obywatelskiej, słyszymy pomysły Zielonych, to widzimy, że dokładnie idą w innym kierunku. Jest ogromne zagrożenie regulacyjne, że Lewica i Koalicja Obywatelska będą ograniczały i będą uderzały w polską wieś, będą ograniczały produkcję rolną na polskiej wsi. Moje zobowiązanie, szanowna pani przewodnicząca, będę realizował postulaty związków zawodowych rolniczych, de facto polskich rolników, mieszkańców obszarów wiejskich. Dwunastka rolnicza została oficjalnie podpisana przez Janusza Kowalskiego jako pierwszego polityka na Opolszczyźnie, który tą dwunastkę podpisał.
Ilona Jasyk, matka, rolnik z powiatu namysłowskiego, wiceprzewodnicząca rolniczego O P Z Z. Ta dwunastka jest to dwanaście postulatów e, skierowanych e, od rolników, które mają nam ułatwić pracę rolnika. To my jako rolnicy zapewniamy przyszłość żywieniową naszego kraju. Chcemy produkować w rodzinnych gospodarstwach rodzinne e, produkty z rodzinną tradycją. Dzięki tym postulatom one powinny nam ułatwić. Dlatego one, bardzo się cieszę, że tutaj pan wiceminister Janusz Kowalski popiera to, żeby rolnictwo było silne, mocne i żeby było e, możliwość produkcji rodzinnej. Rodzinny produkt w rodzinnych gospodarstwach.
Szanowni Państwo, dzisiaj jest dla mnie szczególny dzień, ponieważ pan minister Robert Telus podpisał dla polskiej wsi, dla polskich rolników, dla polskich przetwórców dwa bardzo ważne moje rozporządzenia. Pierwsze rozporządzenie dotyczące oznaczeń miodu w końcu będzie na etykietach miodów sprzedawanych w Polsce oznaczenie dotyczące kraju pochodzenia miodu po to, żeby wspierać polskich i opolskich pszczelarzy. I drugie rozporządzenie, rozporządzenie wykonawcze do ustawy o biogazowni rolniczych. Chodzi oczywiście o substrata, a więc to, z czego produkuje się energię elektryczną i ciepło w biogazowniach rolniczych. To jest tak zwany poferment. Pani Ilona Jasyk może potwierdzi, że to jest doskonałej jakości nawóz, nawóz naturalny dla polskich i opolskich rolników i chodzi o to, aby ten nawóz jeszcze bez tej procedury administracyjnej, która została zlikwidowana, uchylona moją ustawą, że jeszcze szybciej trafił dla opolskich i polskich rolników bez konieczności wieloletniego rejestrowania, badania nawozu, który przecież powstał z naturalnych substratów, z biomasy. Te dwa rozporządzenia kończą niejako legislacyjnie kwestię dotyczącą mojej aktywności w kontekście biomasy w tym miesiącu. Ufam, Szanowni Państwo, że teraz dwunastka rolnicza będzie wszystkich polskich polityków łączyć. Jestem wielkim patriotą polskiej wsi. Zobowiązuję się działać na rzecz rolniczej dwunastki. To zobowiązanie składam we wsi Wojciechów w gminie Wilków w powiecie namysłowskim. Dotrzymam słowa.